Cześć, w dzisiejszym odcinku test Galaxy Ace cztery. W niedawnej recenzji H T C One Mini dwa narzekałem na to, że H T C zrobiło sobie bajzel przy okazji nazewnictwa tamtego modelu, ale jak zacząłem czytać informacje na temat tego, co zrobił Samsung przy okazji Galaxy Ace cztery, to złapałem się za głowę, bo to jest dopiero bajzel. O co chodzi? Telefon, który ja trzymam w dłoni, który w ofercie polskich operatorów nazywa się Galaxy Ace cztery, ma nazwę kodową S M G trzy pięć siedem F Z. Natomiast tak się składa, że poza granicami Polski w niektórych krajach ten telefon nazywa się Galaxy Ace Style L T E. I byłoby wszystko w porządku, bo są po prostu dwie nazwy dla jednego modelu, ale niestety nie, dlatego że tak się składa, że za granicami Polski możecie znaleźć również Galaxy Ace cztery, który nie ma nic wspólnego z tym telefonem, który ja trzymam w dłoni. Jest również Galaxy Ace cztery L T E, który również jest kolejnym modelem, który ma inną specyfikację niż ten telefon, który ja trzymam w dłoni. Jest również Galaxy Ace Style bez L T E w nazwie, który nie jest Galaxy Ace M cztery, który trzymam w dłoni, tylko również jest to jeszcze kolejny jeden model. I w efekcie są cztery modele, które mają bardzo podobne do siebie nazwy i można je łatwo ze sobą pomylić. W związku z tym, jeżeli chcecie kupić telefon na wolnym rynku, koniecznie szukajcie nazwy kodowej, a nie posługujcie się tym, co jest nadrukowane gdzieś tutaj na froncie na pudełku, bo możecie kupić przez przypadek inne urządzenie niż chcielibyście. Natomiast pomijając kwestię nazewnictwa, jeżeli chodzi o design, to telefon jest jednym wielkim ziewem. Jest dokładnie taki sam jak wszystkie inne Samsungi, bryła jest identyczna. Ja na ten design jestem już na tyle uodporniony, że nie mam żadnych wrażeń z nim związanych. Czy telefon Wam się będzie podobał, czy nie, to już jest kwestią gustu. Jeżeli zwracać uwagę na jakieś nowości, powiedzmy, czy inaczej, jak można telefon odróżnić od innych Samsungów, to na pewno trzeba zwrócić uwagę na fakt, że na froncie pod i nad ekranem znajdują się trochę zbyt duże paski plastiku, to znaczy jest trochę za dużo wolnego miejsca, ekran mógł być większy. Natomiast z tyłu jest nowość w postaci takiej, że klapka baterii ma półmatowe wykończenie, przedzielone takim paskiem po środku, dodatkowo z takimi wyżłobieniami. Na to jest nadrukowany napis Samsunga i właśnie w ten sposób Galaxy Ace cztery możecie odróżnić od innych telefonów Samsunga, które są dostępne na rynku. Jeżeli chodzi o cechy tego plastiku, który jest z tyłu, on jest półmatowy, tak jak wspomniałem wcześniej, natomiast nie daje takiego pewnego uczucia, bezpiecznego uchwytu. Ja uważam, że ten plastik będzie się niestety dość szybko niszczył. Natomiast z całą pewnością telefon przyjemnie trzyma się w dłoni, ma świetny rozmiar, w związku z tym da się go obsługiwać wygodnie jedną dłonią. Na pewno na plus również fakt, że telefon da się rozebrać, że jest swobodny dostęp do baterii. Można również dokładać sobie pamięci poprzez kartę pamięci. Telefon pracuje na kartach microSIM. Ekran Galaxy Ace cztery ma cztery i trzy dziesiąte cala i rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na osiemset. Ona w tej klasie jest naturalna i spodziewana, natomiast tak naprawdę jest już tylko i wyłącznie akceptowalna. Wymagający użytkownicy na pewno dopatrzą się pojedynczych pikseli na ekranie. Natomiast na plus jest fakt, że jest wykonana w technologii Super AMOLED. Dawno nie było żadnego Samsunga, który miałby Super AMOLED i byłby w takiej, powiedzmy, średniej cenie. Ostatni chyba to był Galaxy S Advance. Tutaj rzeczywiście dostajemy właśnie Super AMOLEDa, w związku z tym są perfekcyjne, piękne, nasycone kolory. Są również nieskończony kontrast i perfekcyjne kąty widzenia.
I rzeczywiście na taki ekran po prostu przyjemnie się patrzy. Jeżeli ktoś lubi takie mocno nasycone, wyraźne, mocne barwy, to z całą pewnością z ekranu Galaxy Ace cztery będzie zadowolony. Drugi mocny atut Ace cztery to jego procesor, dlatego że jest to czterordzeniowy układ Snapdragon czterysta dziesięć, taktowany zegarem jeden przecinek dwie dziesiąte gigaherca, ma Adreno trzysta sześć na pokładzie, układ graficzny i jest również jeden gigabajt pamięci RAM. I to jest jeszcze trochę szybszy układ niż ten, który można spotkać w Xperia M dwa, w L G G dwa Mini albo na przykład w Lumii sześćset trzydzieści pięć, albo na przykład w Motorola Moto G. I w efekcie telefon jest naprawdę mega, mega szybki. W testach benchmarkowych również pokonuje niewiele, ale jednak tamte poprzednie modele, które przed sekundą wymieniłem. Jeżeli ktoś ma obawy, że nakładka systemowa Samsunga może dławić telefon, to dementuję. Telefon jest rzeczywiście bardzo szybki, ja byłem z jego pracy mega zadowolony. Telefon pracuje na Androidzie w wersji cztery cztery, oczywiście z nakładką systemową od Samsunga, z interfejsem TouchWiz. Natomiast w takiej lekkiej, odchudzonej wersji, którą ja widzę po raz pierwszy, jestem bardzo pozytywnie nią zaskoczony. Dlatego, że brakuje tutaj wszelakich tych bajerów, super szmerów, które Samsung dokłada od siebie, jak na przykład gesty powietrzne czy funkcje smart. Tutaj po prostu tego nie ma. Interfejs mega przejrzysty, dostajecie siedem pulpitów, na których możecie rozmieszczać sobie widgety. Jest ładny efekt odblokowania ekranu, który nazywa się puszczanie kaczek. Jeżeli chodzi o jakieś aplikacje, które dokłada Samsung od siebie, to jest tylko aplikacja do tworzenia notatek, jest S-Terminarz, czyli po prostu kalendarz, jest menadżer plików Moje pliki i nie ma żadnych innych zbędnych rzeczy, które Samsung upychałby do telefonu. Jest czysto i przejrzyście. Minimalistyczne podejście do um, ingerencji w natywnego Androida ze strony Samsunga bardzo mnie zaskoczyło, dlatego że na pokładzie nie znalazłem dedykowanego odtwarzacza muzyki Samsunga. Po prostu po wejściu do menu głównego go nie ma. Jest za to aplikacja Muzyka Play, czyli taki natywny program androidowy, serwis muzyczny, w którym możecie również muzykę kupować. Ja mam zastrzeżenia do, co do interfejsu tego programu, dlatego że um, on niestety jest zagmatwany. Często wchodzę do jakiejś funkcji, nie wiem do czego wrócić, jak cofam, to nie znajduję się w tym miejscu, w którym chciałem się znajdować wcześniej. To jest trochę dziwne, natomiast z całą pewnością aplikacja wygląda ładnie, ma również rozbudowany equalizer, ma również możliwość sortowania muzyki na playlisty, natomiast nie da się wyszukiwać muzyki w folderach, nie ma również modułu pobierania okładek. Jeżeli z kolei chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, Galaxy Ace cztery gra ok. Nie jest to z całą pewnością jakaś super fantastyczna maszyna muzyczna. Dźwięk jest powiedzmy taki dość płaski, są mocno podkreślone basy, brakuje przestrzeni, a jak chcecie tej przestrzeni dodawać poprzez suwak wirtualnego trzy D, czyli jakieś tam surroundu, no to niestety okazuje się, że efekty są tragiczne. Telefon w związku z tym gra tak, jak wskazuje jego cena, natomiast na wielką pochwałę zasługuje aplikacja do odtwarzacza muzyki, nazywa się po prostu Odtwarzacz Filmów i w tej aplikacji możecie wyświetlać sobie wszystkie filmy do rozdzielczości Full H D. Telefon nie ma problemów z brakiem obsługi jakichś kodeków czy formatów, natomiast inaczej niż większość takich aplikacji w droższych Samsungach nie potrafi wyświetlać filmów w oknie pop-up. Jeśli z kolei chodzi o aparat fotograficzny, telefon ma pięciomegapikselową matrycę z pojedynczą diodą doświetlającą scenerię. Dioda jest zupełnie ok. Jeżeli z kolei chodzi o interfejs, podzielony jest na tryby, znajdziecie w nim tryb auto, znajdziecie w nim tryb panoramy, tryb serii zdjęć, jest tryb nocny, jest również tryb do um, robienia zdjęć szybko poruszających się obiektów, on się nazywa tryb sport. Natomiast jeżeli chodzi o parametry, jakie można zmienić, to można zmienić balans bieli, można podkręcić I S O, ekspozycję, natomiast niestety nie ma trybu H D R na pokładzie.
A jeżeli chodzi z kolei o jakość robionych zdjęć, to niestety telefon robi zdjęcia przeciętne. Nie ma jakiegoś dramatu, natomiast brakuje zdecydowanie ilości rejestrowanych szczegółów. Na tych zdjęciach rzeczywiście tych detali mogło być dużo, dużo więcej. Jest do, poważny problem z utratą ostrości na brzegach kadru. Jeżeli z kolei chodzi o kolory, są zupełnie w porządku i w efekcie zdjęcia robione przy pomocy Galaxy Ace cztery są ok, nic więcej. Natomiast jeśli chodzi o jakość nagrywanego wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością siedemset dwadzieścia p, ale pojawiają się niestety dokładnie te same problemy, które są przy okazji mm, robienia zdjęć. I w efekcie o takim prawdziwym high definition niestety nie ma mowy. Urządzenie wyposażono w dwie przeglądarki internetowe, Chrome i Internet. Takie połączenie jest bardzo ostatnio popularne. Obie przeglądarki są bardzo fajne, świetnie działają i ja nie mam do nich żadnych zastrzeżeń. Telefon wyposażono w moduł L T E, w związku z tym jest możliwość korzystania z sieci mm, z szybką prędkością, z wczytywania stron z szybką prędkością. Jeżeli z kolei chodzi o czas pracy na jednym ładowaniu, Galaxy Ace cztery ani pozytywnie nie zachwyca, ani również nie negatywnie nie rozczarowuje. To znaczy działa dokładnie tak samo jak większość telefonów tej klasy, czyli półtora, dwa dni w takim cyklu średnim mieszanym. To jest zupełnie ok wynik, tak naprawdę nie mam się czego czepiać. Podsumowując, Galaxy Ace cztery to konstrukcja taka dwoista, która ma dwoistą naturę, dlatego że w urządzeniu znajdziecie ciekawe cechy, świetne rzekłbym nawet, tak jak na przykład procesor, który jest bardzo szybki i odpowiada za świetną pracę urządzenia. Znajdziecie bardzo dobre cechy, takie jak na przykład wyświetlacz, który jest wykonany w świetnej technologii i mimo że nie ma jakiejś super rozdzielczości, to jednak korzysta się z niego wygodnie. Ale są niestety też poważne rozczarowania i takie rozczarowania można znaleźć przede wszystkim w multimediach. No i tutaj wspominam o aparacie, który jest po prostu przeciętny. No ale biorąc pod uwagę sumę pozytywów, ona przeważa sumę negatywów, w związku z tym jeżeli chcecie kupić telefon w ofercie operatora, mogę Wam polecić. Jeżeli chcielibyście kupić na wolnym rynku, trzeba za niego wydać mniej więcej pięćset pięćdziesiąt do sześciuset złotych i uważam, że w tej cenie ma zabójczego konkurenta w postaci Motorola Moto G, z którą niestety nie ma szans wygrać. Ale tak czy siak jest to urządzenie zupełnie udane. Jeżeli chcecie kupić Galaxy Ace cztery, nie będę odradzał. A co Wy sądzicie o Samsungu Galaxy Ace cztery? Czy czwarta odsłona tej hitowej, popularnej serii w Polsce Wam się podoba, czy nie? Myślę, że wielu z Was mogło używać Samsungów Galaxy Ace. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba właśnie nowy telefon. Jeżeli macie z kolei jakieś smartfonowe pytania, zapraszam na naszego Facebooka. Kliknijcie, oczywiście subskrybuj pod tym filmem, będę wdzięczny. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!